Odcinek pod tytułem Skalisko Dolne to jest chyba jeden z najdziwniejszych odcinków SpongeBoba, który zostawia za sobą masę pytań, m.in. jak powstało Skalisko Dolne, dlaczego ktoś je stworzył i dlaczego jego mieszkańcy tak bardzo różnią się od pozostałych postaci, które występują w tym serialu, oraz co łączy SpongeBoba z tym dziwnym miastem. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na kolejną teorię ze świata SpongeBoba, teorię, która bliżej wam przedstawi Skalisko Dolne oraz to, jaką skrywa w sobie mroczną tajemnicę. Ale nim przejdziemy jeszcze do samego odcinka, prosiłbym Ciebie o zostawienie tutaj łapeczki w górę oraz subskrypcji tak dla zasięgu. Dzięki bardzo i ruszajmy już z naszym odcinkiem. Na samym początku przypomnijmy sobie, jak SpongeBob dostał się do tego mrocznego miasta. Tak więc odcinek Skalisko Dolne zaczyna się od tego, że SpongeBob wraz z Patrykiem wracają ze świata rękawic i wchodząc do autobusu SpongeBob kilka razy uderza kierowcę przypadkiem balonem, przez co tym zachowaniem SpongeBob bardzo denerwuje kierowcę. I co ważne, zapamiętajcie tą postać, bo on jeszcze tutaj powróci. Następnie Patryk czyta znak, że opuszczają miasto i proszą kierowcę, żeby ten się zatrzymał. Na to on odmawia i mówi, że zatrzyma się dopiero na kolejnym przystanku, którym to jest Skalisko Dolne. Ale skoro kierowca wiedział, że oni pomylili drogę, to dlaczego ich specjalnie sam wyrzucił w takim miejscu, z autobusu?
Proszę pana, my chcemy wracać do Bikini Dolnego.
Ojej.
Po czym SpongeBob od razu stwierdza, że to miasto wygląda zupełnie inaczej i zupełnie się różni od Bikini Dolnego.
Patryk, tu jest naprawdę dziwnie. Bardzo dziwnie. I nawet piasek jest inny.
Możesz mnie odłożyć?
Tak więc od razu możemy zauważyć tutaj kilka głównych różnic. Piasek jest zupełnie inny niż w ich mieście i do tego on świeci. Następną różnicą jest to, że język tutaj jest zupełnie inny. A co najważniejsze to to, że postacie tutaj wyglądają całkiem inaczej niż mieszkańcy Bikini. Więc na to wychodzi, że nasze postacie trafiły do tajemniczego, mrocznego miasta, które nigdy wcześniej nie było odkryte. Chwilę później Patryk czeka na przystanku i udaje mu się złapać kolejny autobus. I ten kierowca specjalnie odjeżdża przed SpongeBobem i nasza gąbka zostaje kompletnie sama w tym dziwnym mieście. A co ciekawe, nawet próbował biec po pionowej ścianie za tym autobusem, ale mu się to nie udało, po czym zaczął udawać dziadka kanciastoportego.
Dziadek Kanciastoporty miał rację. Nie goń autobusów. O, zwłaszcza kiedy jeżdżą pod kątem 90 stopni.
Dziadek mówił nie goń autobusów, a zwłaszcza te, które jeżdżą pod kątem 90 stopni. Czyżby to oznaczało, że już przodek SpongeBoba znalazł się w takiej samej sytuacji, co on teraz? Bo jak przeanalizujemy drogi, jakie są w tej animacji, to dojdziemy do wniosku, że przez wszystkie lata emisji tej kreskówki pojawiła się tylko jedna droga o kącie 90 stopni. I to jest ta droga z Bikini do Skaliska Dolnego. Tak więc wiemy o tym, że dziadek SpongeBoba musiał się odnosić do Skaliska Dolnego. Tylko dlaczego? Otóż sądzę, że on musiał być równie irytującą postacią co sam SpongeBob, przez co również jakiś kierowca autobusu na nim się mścił i miał niezłą frajdę patrząc na to, jak on nie może wrócić do domu. Generalnie to dlaczego tam się znalazł dziadek SpongeBoba to jest mało istotna rzecz, a nas bardziej powinno interesować to, czym tak naprawdę jest Skalisko Dolne oraz jak powstało.
Bo nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę, ale każda tam ryba świeci w ciemności i nawet sam piasek, na którym jest położone to miejsce, też świeci w ciemności. Tak więc co mogłoby spowodować powstanie krateru na dnie oceanu z radioaktywnym i świecącym piaskiem, a do tego wywołać różne mutacje u tych ryb? I otóż w tym momencie przechodzimy po części do teorii o testach atomowych na wyspach archipelagu Marshalla. I nim powiesz, ale Łukasz, ta teoria została już obalona, bo w końcu widzieliśmy SpongeBoba i Patryka jako jaskiniowców oraz w Patryk Show mieliśmy podobne testy wykonywane i to się ze sobą nie łączy. I generalnie to są wasze dwa główne argumenty mające obalić tą teorię. Ale ja za to wam powiem chwileczkę, przecież te dwie rzeczy mają sens i prawo bytu. I myślę, że moje argumenty obalą te dwa argumenty, które są najczęściej przez was wymieniane, a później wrócimy sobie do teorii o skalisku dolnym. Ale dla tych, co nie pamiętają o tej teorii lub słyszą o niej po raz pierwszy, to postaram wam się ją objaśnić w jednym góra dwóch zdaniach. Mianowicie ta teoria zakłada to, że na tych wyspach, o których mówiłem szybciej, Amerykanie robili testy atomowe, które doprowadziły do skażenia, a następnie do rozwinięcia się cywilizacji ze SpongeBoba. Tak najkrócej mówiąc, na tym polegała ta teoria. A teraz za pomocą samej kreskówki, praw fizyki oraz biologii obalimy sobie te dwa argumenty, które miały obalić tą teorię. Zacznijmy sobie od SpongeBoba i Patryka jako jaskiniowców, bo według wielu to ten ich wizerunek mówi nam to, że oni powstali już w zamierzchłych czasach i to nie atom spowodował ich ewolucję. Otóż popatrzcie na logikę, bo chyba każdy wie, jak wygląda normalna gąbka morska oraz rozgwiazda. Otóż one nie wyglądają ani nie zachowują się jak jaskiniowcy, więc coś spowodowało to, że oni nabrali tych cech. I tu możesz powiedzieć, no dobra, dwa stworzenia, które nie potrafiły chodzić, polować i w ogóle wyglądały zupełnie inaczej, nagle stały się jaskiniowcami. Ale jak wytłumaczysz ten ich postęp technologiczny? Jak ludziom to zajęło wieki, żeby dojść do takiego etapu? I to jest prawda, może ludziom to zajęło wieki osiągnięcie tego wszystkiego, ale to dlatego, że my musieliśmy stworzyć to wszystko sami, a oni to wszystko od kogoś dostali i zostali tego wszystkiego nauczeni. Ale na pewno się zapytasz od kogo? Otóż od Atlantów, czyli kosmitów, o których była mowa w odcinku Atlantyda Kanciastyda.
Mieszkańcom Atlantydy zawdzięczamy różne współcześnie niedoceniane wynalazki. Przełom w sztukach pięknych, niezależność finansową, nowoczesne militaria wyprzedzali swoje czasy.
A więc mamy cywilizację, która nauczyła postacie człekokształtne wszystkiego, poprzez danie im od razu gotowej technologii i nauczenia ich, jak mają z tego korzystać. Przez co to właśnie to pozwoliło cywilizacji SpongeBoba na taki szybki rozwój oraz ewolucję. I myślę, że to nam pokazuje to, że radiacja pozwoliła na przekształcenie bezmyślnych stworzeń morskich w człekokształtne stworzenia, a wysoko rozwinięta cywilizacja obcych drastycznie poprawiła ewolucję tych istot, gdyż coś, czego opracowanie nam zajęło tysiące lat, oni dostali to na gotowo. Co myślę, że te argumenty obalają ten argument o jaskiniowcach. Natomiast obalenie drugiego waszego argumentu jest dziecinnie proste, dlatego że on powstał przez wprowadzenie was w błąd, gdyż wielu z was pisze mi, że Patryk przeniósł się w czasie do miejsca testowania przez ryby ładunków nuklearnych i on był nastawiony na skażenie I tylko rósł i rósł. Tylko wiecie, jaki jest problem? Otóż taki, że osoba, która obalała tą teorię, nie powiedziała wam tego, że Patryk nie był nastawiony na promieniowanie nuklearne, a na promieniowanie nuklearne, o czym świadczy sam wielki napis w tym odcinku oraz sam scenariusz i opis tego odcinka. A chyba nie muszę wam mówić, jaka jest różnica między jednym a drugim. Już nawet nie wspominając o tym, że w tym odcinku ten nuklearny grzyb był zielony, a nuklearny jest żółto-czerwony. I dalej nawet nie ma sensu tracić czasu na obalanie tych dwóch argumentów, bo już to zostało przeze mnie zrobione, dzięki czemu tamta teoria jest teraz dużo bardziej legitna, a my możemy sobie przejść ponownie do teorii o skalisku dolnym, gdyż teraz według mnie ta teoria to dopiero nabierze sensu i głębokiego znaczenia. Jak już sobie powiedzieliśmy, mieszkańcy Bikini przekształcili się na formy człekopodobne poprzez promieniowanie nuklearne oraz przez obcą rasę Atlantów, więc dlaczego mieszkańcy Skaliska Dolnego tak się różnią od mieszkańców Bikini? Otóż sądzę, że ich wygląd jest spowodowany tym, że to miejsce znajdowało się bliżej centralnego miejsca eksplozji. Bo popatrzcie na to, miasto jest położone w wielkim kraterze, do tego piasek i inne obiekty świecą na zielono, same ryby wyglądają na dużo bardziej zmutowane oraz mają zupełnie inny język. A to wszystko sądzę, że jest spowodowane tym, że ryby z Bikini prowadziły ekspansję już dużo szybciej i odkryli tych mieszkańców Skaliska Dolnego, dzięki czemu oni zawdzięczają tam drogi czy też autobusy, ale to, że oni jednak byli bardziej nastawieni na promieniowanie niż pozostałe ryby, spowodowało u nich dziwne deformacje i nim mieszkańcy Bikini do nich dotarli, to ci wytworzyli już swój własny język, którym się posługiwali. I czy ogólnie zauważyliście to, że każda ryba w Skalisku Dolnym wygląda zupełnie inaczej i by nie pasowała do Bikini oprócz tej jednej czerwonej ryby, która wygląda tak, jakby została wyciągnięta z miasta SpongeBoba i przeniesiona tutaj, a jedyne, co ją różni od ryb z Bikini, to to, że ona ma świecącą kulkę na czubku głowy i nawet bym się pokusił, że to jest ryba z Bikini Dolnego, a tylko udaje mieszkańca Skaliska Dolnego i on jest kimś w rodzaju badacza, bo zauważ to, że jego ciało nie świeci, tylko ten jeden punkt, za to ciała innych ryb z tego miejsca świecą w ciemności, więc to tak wygląda, jakby to byłby zwykły kamuflaż, który polega na tym, że się wtopi w otoczenie i nikt nie będzie się dziwić, że on wygląda inaczej, a chyba najważniejszym dowodem na to, że on jest z Bikini, jest ten fragment.
Balon! Jest! Dość! Duży! Dzięki! Hej! Rozumiem! Podróż balonem! Dziękuję!
Nie ma za co!
Dokładnie tak ta ryba bardzo dobrze znała język SpongeBoba oraz co ciekawe, on jako jedyny wiedział, jak wydostać z tego miejsca SpongeBoba, więc tu się nasuwa pytanie, czy on się do Skaliska Dolnego dostał się tak samo jak SpongeBob poprzez autobus, czy może jakoś inaczej? I czy faktycznie on jest kimś w rodzaju naukowca, który obserwuje otoczenie, wtapiając się w zwyczaje i kulturę mieszkańców?
Otóż nie. Sądzę, że on jest duchem. I teraz pewnie masz takie wytyfy, o czym ja tu nagle zacząłem mówić. A więc wysłuchaj tego, co mam ci do powiedzenia, a wszystko się wyjaśni. Tak więc ta ryba według Wikipedii SpongeBoba nie ma imienia, tylko ma numer 211 i my się nim będziemy posługiwać. Otóż skoro SpongeBob miał taki wielki problem z opuszczeniem tego miejsca, to jak nagle ta ryba pojawia się na imprezie urodzinowej SpongeBoba? Otóż możesz powiedzieć, że przyjechała autobusem, ale coś w tym wszystkim jest nie tak. Otóż w 13 sezonie pojawia się odcinek o tytule Food Truck, gdzie mamy ponownie naszą postać w Skalisku Dolnym i znowu spotykamy tego gościa. Ale to na chwilę nie jest istotne, a najbardziej istotną rzeczą jest to, że nasze postacie ze Skaliska Dolnego w momencie odebrania swojego zamówienia kładły się na cmentarzu do trumien. Co to jest trochę dziwne, że całe miasto składa się z przystanku autobusowego i cmentarza, a jednak mamy tutaj tylu mieszkańców. Ale co ciekawe, w odcinku Nocny Grill, w którym to SpongeBob przychodzi na nocną zmianę do kraba, okazuje się, że wszystkim klientom nie smakują kraboburgery, ale za to smakują już spalone na wiór kraboburgery, a raczej te duchowe burgery. I też mamy tutaj tą czerwoną rybę, która zajada się tymi burgerami. Następnym ciekawym argumentem jest to, że wszyscy się w tym odcinku rozpływają w powietrzu i pan Krab mówi, że on nie prowadzi nocnej zmiany w swoim lokalu, więc te wszystkie postacie były duchami.
Jesteśmy tu co noc. Co ty tu robisz tak wcześnie, chłopcze?
O, ja pomagałem na nocnej zmianie.
Nocnej? Nie mamy nocnej zmiany.
A jakie jest totalne potwierdzenie tego, że ta czerwona postać jest duchem? Otóż w 13 sezonie SpongeBob ze Skalmarem próbowali właśnie to udowodnić. I to właśnie ta postać pod latarnią sobie zniknęła. I teraz to wszystko łączy się w jedną wielką całość. Mianowicie Skalisko Dolne jest tak naprawdę miastem duchów, bo epicentrum tej eksplozji wybiło wszystkie będące tam ryby. Stąd mamy wielki krater i dlatego oni mieszkają na cmentarzu. Do tego one świecą w ciemności nie dlatego, że są napromieniowane, a dlatego, że są właśnie duchami. I też dlatego SpongeBob ich nie rozumiał, gdyż te ryby rozmawiają w języku martwych. A obstawiam, że ta jedna ryba jest czymś pokroju latającego Holendra, czyli zabłąkaną duszą, która snuje się po świecie żywych. Stąd jako jedyny znał ten język od początku. I właśnie w taki sposób prezentuje się ta cała teoria o Skalisku Dolnym, a raczej o mieście duchów. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, to koniecznie zostaw tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żeby nie przegapić żadnego odcinka na moim kanale. No i też polecam zapoznać się z moimi pozostałymi teoriami. Ode mnie dzisiaj to na tyle, no i trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too.